Witam serdecznie z tej strony metweo, zobaczymy jeszcze tutaj na statystyki. 83. Serdecznie z tej strony metweo, zobaczymy jeszcze tutaj na statystyki. Dzisiaj musimy podjąć kolejną próbę z zrobieniem misji Stróża Prawa. Niestety musimy to zrobić, bo trzeba. Musimy to zrobić, ale statystyki jeszcze. Trzeba to zrobić. Najpierw zobaczmy tutaj na statystyki. Zgodnie wiedząc, to powinno być 60 chyba, tak? Albo 70 skoków. Tego, tych, to jest. Patrząc tu na nasze statystyki, to tak wygląda w pewnym sensie. Możemy zrobić do pełnej 20 lub zaliczyć tę misję też na raty. Bo w sumie dało, ponieważ bo w sumie jest chyba 60 tych. W sumie powinno być 60 misji Stróża Prawa, czyli daje po 20, nie? Pierwsza wyspa 20, 20 i trzecia wyspa 20. To daje nam 60. I tyle powinno być. Czyli w sumie, jeśli teraz wykonamy Stróża Prawa na przykład 10 zabójstw robiłem poprzednio, bo mamy 5, nie? Bo mam 5 łapówek. Jeszcze zrobimy kolejne 10 i powinniśmy otrzymać wtedy właśnie kolejną łapówkę, czyli szóstą. <clears throat> On jest u góry. Tak. Jak ja tak osiągnę? Czemu tak kurde jedzie, no? Czekaj, kurde.
Out of my way.
No to za co? Kurde, nigdy tego nie wykonam. Nigdy nie wykonam tego. Dobra, nigdy tego nie wykonam. Ja za co?
You ever been down south?
Za daleko, jest uzdymione. Nie zdążę dojechać.
Leżeć.
Czego zmiana radiowozu na nowy. Tylko. A ja jednak. Nie mogę zmienić na nowy. Kurde. Zamknięty nie wymienię na nowy. Wyłaź z tego! Tam pojechał. O Jezu, nie dogonię go już teraz. Nie dogonię go już chyba. Mógł jechać z tej strony. Tego już nie dogonię. Kurde, ale zrobiłem źle. A teraz go nie dogonię. A ja wtedy źle, myślałem, że idzie tam, kurde, ja zrobiłem źle. Nie uda się. No zrobiłem źle. Nie, nie, nie obchodzi, ja to kurwa to zaliczę. I tak nie skończę kurwa tego. Nie dali mi kurwa, to W sumie. 60, 60 albo 70 chyba. Będziemy zapisać, nie dam chyba zapisywać. Na pewno powinno być ten. Muszę chyba zapisać nieudane próby. Kurde, wtedy zrobiłem źle. No właśnie. Źle wtedy zrobiłem. Gdzie popełniłem błąd. Że ja tego nigdy chuja nie zrobię. Tego. To jest niemożliwe, tego nigdy nie zrobię.
Oh no, please don't.
Nigdy tego nie zaliczę.
I got the back is killing me.
Nie uda mi się, ja tego nigdy nie zaliczę. Gdzie on jest? Kurwa mać, gdzie ten koleś pojechał?
Watch it!
Wykonamy. Kurwa, gdzie on pojechał? Tu jest.
Come on, get a move on.
Czyżby? Zobaczymy statystyki. Zobaczmy statystyki. Jest, mamy 84. To znaczy, że nam po 1% wzrósł. <laughs> Zobaczymy na nasze statystyki. Jest 84. To znaczy tylko jedno. To znaczy jedno. 61 mamy. Bo w sumie mamy 60. Zrobiliśmy misję po prostu na raty. Po prostu. Można powiedzieć, że misja została zakończona na raty. Tak. Że została zaliczona misja z policją tylko na raty. <laughs> Dobrze. Nie będą 20, tylko na raty. Tak też można. Jasne. Nawet jeśli teraz osiągnie 20 poziom, to i tak nam bonus już nie da. Czemu? To zrobiliśmy to tylko na raty. Jedziemy do naszej klubki, jeżeli mamy 6 łapówek i 1%, to znaczy, że misja z policją sprawa została zaliczona. Było 6 łapówek, oby było. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mamy 6 łapówek. Jest raz, 2, 3, 4, 5, 6. Mamy 6 łapówek i przed nami mamy 84.
Out of my welfare.
Jest 1%? Jest 1%. To jest za zakończenie misji Stróża Prawa. Do 20 poziomu, tylko zrobiliśmy to na raty. Bo maksymalnie po 20, pierwsza wyspa 20 i tutaj 20, tylko tutaj zrobiliśmy na raty. Daje nam 60. Czyli w sumie mamy 61. Patrzymy, bo to wychodzi tak. Pierwsza wyspa 20 mamy, druga wyspa 20, trzecia też 20 poziomów, tylko że na raty zrobiliśmy. To daje nam w sumie 61. 61, no 61.
Więc może, że się udało i zaliczyliśmy misję z Stróża Prawa. Mamy 6 łapówek i 1% za zakończenie misji Stróża Prawa. Można powiedzieć z siebie być dumny, że się udało. Więc dobra. Zapisujemy. Bo w sumie dałby 60, nie? No, a ma nas 61. Więc można powiedzieć, że jest bardzo dobrze, że tak wyszło. Misja Stróża Prawa zakończona. Zrobiliśmy do 20 poziomu, tylko że na raty zrobiliśmy to. Tak też można zaliczyć. Po to by zapisać te wyniki, żeby zrobić to na raty. Dobra, udało się, zrobiliśmy. Zrobiliśmy, mamy 1% i 6 łapówek. Więc dobra.
Damn, these shoes is killing me.
Więc dobra. Więc ja się żegnam i do zobaczenia.